Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Państwu bardzo ciekawe słuchawki Philips Fidelio X2HR. Słuchawki specjalnie dla Państwa zapakowałem, tak jak w oryginale były. Słuchawki były bez folii. Wydaje mi się, że to w Europie teraz jest taki już styl, zwyczaj, pewnie związany z jakimiś nowymi przepisami. Więc jest to niefoliowane. Było tylko tutaj jedno i drugie zaklejenie z dwóch stron, takie taśmą w formie kółeczek. Tylko wystarczy to przeciąć. Podnosimy do góry pudełeczko. Ładnie wychodzi nam właściwy kartonik. Najlepiej sobie to położyć do góry. Tu mamy z boku taki języczek. Języczek mamy z boku. I już mamy słuchawki. Fajnie to wygląda wszystko. Jest przemyślane. Słuchawki leżą w takiej wyprasce z folii PET czarnej. <clears throat> Oddzielnie, przepraszam, mamy redukcję z małego na dużego jacka i wyjście z kabelka z takim zwijaczem. Może wiemy Państwo słuchawki. Słuchawki wyglądają bardzo okazale. Są ciężkie, dużo, czuć tu jakiś metal. Ogólnie no takie masywne są. Widać, że to nie jest jakiś zabawkowy, jednorazowy przedmiot. Dalej mamy tutaj, wyciągamy folię PET, mamy redukcję. Wyciągamy kabelek, on tu tak fajnie jest zmyślnie zapięty w tej folii PET. Zwinięty. Pierwotnie był zwinięty tutaj w tym kartoniku, nie chciałem wkładać, teraz to się tam wsuwa do tego kartonika. I tutaj mamy jeszcze książeczkę taką też fajnie zmyślnie z tyłu schowaną. Fajnie to wszystko wygląda, fajnie jest zapakowane dosyć. Mi osobiście <laughs> brakuje tej folii, która była zawsze w pakowaniu, no ale widocznie tak teraz musi być, więc nie będę tego komentował. Słuchawki, proszę Państwa, momencik, ja może troszeczkę zjadę niżej kamerą. Dobrze, słuchaweczki mamy już wyjęte. Tak jak mówiłem, są takie dosyć masywne. Ogólnie wszystko jest ok, jeżeli chodzi o trzymanie ich na głowę. Natomiast to, na czym przyłapałem te słuchawki, to jak mam założone na głowie i troszeczkę się schylam, to jest pierwsza rzecz taka. Może jeszcze raz, może zacznę od tego, że te słuchawki są naprawdę ciekawe.
Są fajnie wykonane, fajnie wyglądają i mają ciekawe brzmienie, ale oczywiście, ponieważ <laughs> zawsze muszę troszeczkę Państwu pomarudzić, pokrytykować, staram się po prostu wyciągnąć wszystko, co też jest troszeczkę nie tak, więc zacznę od razu. Jeszcze raz, jeżeli mam założone słuchawki, troszeczkę się pochylam, to czuć takie leciutkie trykanie coś tam, ale to jak powiedzmy, nie wiem, siedzę przy biurku i nachylam się do czegoś. To nie jest głośne zjawisko, ale występuje. Ale to, co mnie najbardziej pierwsze zwraca moją uwagę pierwszą, że to jest pierwsza sprawa, to jest zapach. One mają swój zapach i tu też jeszcze może wtrącę Państwu, że jak robiłem recenzję wcześniej słuchawek HiFiMan Deva Pro, tych słuchaweczek, one też mają zapach, mają taki kurczę nieprzyjemny, chemiczny zapach i mam te słuchawki pewnie z 2 lata albo więcej i ten zapach cały czas niestety jest. Tutaj też jest zapach, jest zapaszek. To nie jest taki gryzący, kwaśno-chemiczny zapach jak w słuchawkach Deva Pro, ale on jest taki, to jest taki zapach, jakbym Państwu porównał do takiego zapachu, nie wiem, <laughs> jak są takie chińskie sklepy i są tekstylia takie i czuć taki zapach takich tekstyliów. To właśnie coś takiego czuć od słuchaweczek i obwąchałem te słuchaweczki, dokładnie słuchawki i czuję ten zapach zarówno od padów, jak i od tutaj tego elementu tej skórki nad głową, więc ja osobiście ten zapach czuję cały czas i przyznaję, że on mi ten zapach mi też przeszkadza, tak jak w Deva Pro, więc te słuchawki na pewno warto też powąchać podczas prób, czy nam będą odpowiadały, bo może nam to przeszkadzać. To też dla Państwa jest pytanie, czy Państwo, którzy mają, bo te słuchawki są już chyba od 2017 roku na rynku, więc jeżeli ktoś z Państwa ma te słuchawki już dłużej, to bardzo proszę o podpowiedź, czy ten zapach z czasem zanika, bo te moje, no, dla mnie to jest już pierwszy problem, zapach. Następny problem. Masa nawet nie jest takim dużym problemem, chociaż znam słuchawki znacznie lżejsze, ale największym problemem dla mnie w tych słuchawkach, jeżeli chodzi o ergonomię, jest automat, który ściąga nam tutaj ten pasek. Tutaj ten automat, który ściąga pasek. Ja mam dużą głowę, u mnie mniej więcej powiedzmy jak założę, to mam tutaj ten pasek tak, gdzieś tutaj, tak w tym miejscu jest mniej więcej. I powiem Państwu, że w takim położeniu to zaczyna być uciążliwe. To znaczy pierwsze odczucie jak się zakłada, o fajnie, założyłem. Natomiast po chwili jak te słuchawki są na głowie, ten automat zaczyna ciągnąć i przy jakichś różnych ruchach powoli spada w dół, co powoduje, że pad na uchu zaczyna się podnosić i ucho w którymś momencie u mnie od dołu zaczyna być ciągnięte tutaj, tu zaczyna być ciągnięte.
W pierwszej chwili nie za bardzo na początku rozumiałem, co się dzieje. Myślałem, no ciężkie są, no tak, ciężkie są, trochę za bardzo tutaj ciągną, bo tutaj też jest duży nacisk. Tak, jest też duży nacisk. I w pierwszej chwili zwalałem to właśnie na te rzeczy, natomiast dosyć szybko zorientowałem się, że to jest nie tylko to, tylko właśnie ten ściągacz tutaj, on ściąga za bardzo, on mi podnosi te słuchawki do góry na głowie i szczerze mówiąc, ja nie mogłem tego słuchać i musiałem sobie tutaj takie taśmy przyklejać, takie, żeby zablokować w takiej pozycji, jak mi odpowiada. I osobiście ja osobiście bym preferował, żeby te słuchawki miały nieautomatyczny sposób ustawiania wielkości, tylko taki zwykły, taki jakimś zaczasku, taki trkający, czy jakikolwiek inny, bo dla mnie ten sposób wyklucza bez jakichś moich modyfikacji, które wcześniej zrobiłem właśnie tutaj te taśmy pochrzczałem, wyklucza możliwość słuchania tych słuchawek, bo one po prostu doprowadzają mnie do bólu głowy po jakimś czasie. Przez to ciągnięcie jeszcze takie tu i to też jest takie, bo to jest takie uczucie, jakby one były jeszcze cięższe, bo jest masa na głowie, a oprócz tej masy tutaj łapie Państwu silnie, mi przy mojej głowie, może u Państwa trochę inaczej jest, przy mojej dużej głowie, tak, tu mnie łapią mocno te pady, które są, też pady są dosyć twarde, nawet bardzo twarde bym powiedział, i tutaj to jest ściągane i podciągane do góry, i pad jest podciągany i to też takie potęguje uczucie, że one są jeszcze cięższe te słuchawki, co tak naprawdę nie wynika aż tak bardzo z wagi, co z jakby działania tego ściągacza, który jest właśnie automatycznego i no dla mnie to był problem. Ja to sobie przerobiłem, dla Państwa specjalnie to ściągnąłem, żeby te słuchawki zaprezentować tak bardziej naturalnie, jak one wyglądają. Natomiast tu po prostu, tak jak mówię, na każdej stronie była zawinięta taśma, która w każdym miejscu tutaj był obwiniętą taśmą i zablokowany, żeby ten automat nie ściągał w dół. No bo on, proszę zobaczyć, on tak szczela jak kurczę sprężyna z łuku, więc to jest takie dosyć agresywne dla mnie osobiście. Co jeszcze? Sam welur jest taki szorstki, ponieważ mam do czynienia z różnymi słuchawkami, to mogę powiedzieć, że na przykład w jakichś Beyerdynamicach czy Sennheiserach ten welur jest przyjemniejszy i to mi też przeszkadza. To no, jak nałożę na głowę, tu mi ciągnie, trochę dociska. On jest taki, nie powiedziałbym, że aż gryzący, ale jest taki niekomfortowy ten welur, więc to jest kolejna rzecz, która mi osobiście, dla mnie jest jakimś problemem. Oczywiście ja Państwu mówię o takich rzeczach, które dla Państwa mogą nie być problemami, natomiast zwracam uwagę na pewne rzeczy, które mogą stanowić jakąś przeszkodę. Kolejną sprawą jest kabelek sam. Sam kabelek, on ma gdzieś długość około 3 metrów i jest bardzo fajnie wygląda, tak? Jest fajnie zrobiony, jest dodatkowo powleczony taki właśnie taką Taką koszulką, tak, plecioną, która dodatkowo ten kabel zabezpiecza, ale powoduje równocześnie, że kabel jest sztywniejszy chyba przez to, bo jest dosyć sztywny. I co jeszcze bardziej istotne, on jest wpinany, już Państwu pokażę, do lewej muszli. Jest wpinany do lewej muszli na małym jacku. Tu też taka moja drobna dygresja, że szkoda, ja wiem, że te słuchawki już mają parę lat, jeżeli chodzi o projekt, ale no dzisiaj fajnie by było, jakby to wejście było zbalansowane, ponieważ mamy wiele bardzo różnych DAP-ów, tak, różnych wzmacniaczyków, nawet przenośnych urządzeń, które już są zbalansowane. Nie jest to duży problem, bo słuchawki są dosyć sprawne, więc i tak pewnie się daje wysterować, natomiast chyba by to było mile widziane przez wielu użytkowników, myślę. Natomiast problemem jest tak, wpinamy przewód do lewej muszli i jeżeli tutaj coś się dzieje, tu coś się dzieje, to ta koszulka przenosi dźwięki na lewą muszlę, tu gdzie mamy wpięte. Mało tego, jak założymy słuchawki, to nawet jak ruszamy na głowie słuchawkami, gdzieś obracamy się po prostu, tak, obracamy głowę, kabel pociera nam ramię, to w tym momencie słyszymy szum pocieranego kabelka o ramię i dla mnie to też osobiście jest takie trochę przeszkadzające. Tu jest to fajnie zrobione, tak? I ten zwijacz, i ta wtyczka wygląda dla mnie tak dosyć, powiedziałbym, elegancko, ładnie to jest zrobione, dopracowane. Natomiast szkoda, że nie jest gwintowana redukcja, bo osobiście dla mnie gwintowana redukcja jest istotna. Ja lubię się bawić, lubię przepinać, lubię przekładać i dla większości Państwa może nie będzie to stanowiło żadnego problemu, po prostu jest albo używamy tak, albo wpinamy i gramy, ale ja po prostu dużo przekładam, przepinam, porównuję, więc dla mnie ten niegwintowany otwór, niegwintowana redukcja no jest problemem. Jest to uciążliwe troszeczkę też. Co kolejna rzecz jeszcze, ponieważ te słuchawki już troszeczkę mają lat, jeżeli chodzi o sam projekt, więc też nie ukrywam, że gdzieś czytałem o tych słuchawkach wcześniej, zanim je kupiłem, też na polskich stronach i na anglojęzycznych, jakieś filmiki są różne, więc można to sobie dokładniej coś pooglądać i posłuchać, ale zaciekawiony też pooglądałem, ponieważ już te słuchawki mają swoje lata, to zrobiłem takie małe śledztwo po jakichś OLX-ach i różnych Allegro i zobaczyłem używane te słuchawki. I te słuchawki tutaj pady ogólnie się w miarę trzymają, tak się wydaje przynajmniej, ale tutaj schodzi ten element tu.
Tutaj, na tym ranciku, to zaczyna obchodzić po jakimś czasie, pęka i odpada. I tu też widziałem, że na tym pałąku on jest taki lekko, taki jakimś tworzywem pokryty, takim półmiękkim. I to też ślady są na tych słuchawkach, które widziałem, używanych, które gdzieś tam są w sprzedaży. Więc to jest taki element, który estetyka pewna z czasem się pogorszy, ale no ogólnie te pady na tych zdjęciach wydają się takie dosyć sztywne i twarde, co tak jak Państwu mówiłem, też jest dla mnie problemem, tak? Z tym ściąganiem, no to jest problem, te pady. Dalej, przejdźmy już do tego, co chyba Państwa najbardziej interesuje, do dźwięku. I tu jeszcze raz powtarzam, że te słuchawki zaskakują, na pewno zaskakują, jak grają, bo od razu po założeniu dociera do nas taki fajny, dosyć zrównoważony dźwięk. Nie mamy odczucia, że czegoś brakuje, że na przykład gdzieś tam z basem jest jakiś problem, czy uderza nas też taki fajny pewnego rodzaju ekspresja, świeżość dźwięków, gdzieś na przykład jakichś talerzy, wokali. One są takie dosyć już namacalne, są dosyć żywe w odsłuchu, dosyć realne. Natomiast też troszeczkę się poczepiam oczywiście, bo tak jak mówię, no już Państwo na pewno widzieli filmiki gdzieś albo czytali o tych słuchawkach, natomiast więc pozostaje mi też troszeczkę się poczepiać o pewne rzeczy, porozbijać na atomy, jak to się mówi. I co ja w tych słuchawkach jeszcze wyłapałem? Bas jest taki troszeczkę, on jest tak, mamy odczucie, że jest pełny, ale on jakby schodzi, nie ma takiego wypełnionego dołu i ten dół jakby troszeczkę się przenosi do góry, jakby to, co pewne tony dźwięku, które powinny być niżej oddawane, są wyżej. I pierwsza rzecz, jaka ja osobiście jakiś natrafiłem na coś, co mi nie podobało się, to takie jak mamy takie mruknięcia basu na przykład, no nie wiem, właśnie już mówiłem Państwu wcześniej na Jamesa Hornera, Titanicu, na jakichś nagraniach Dead Can Dance, to tam gdzie jest takie mruknięcia i te mruknięcia mają taką, jak Państwo pewnie wiedzą, taką chrypkę niektóre, że niski bas czasami tak potrafi, tak, ma takie mruczenie takie, on ma taką fakturkę z taką powiedzmy chrypką i tutaj gdzieś znika ta chrypka. No, to znaczy, że jej nie, że jej nie ma całkiem, ale ona jakby wygładza się, cofa się to wszystko, jest cofnięte i przechodzi, sam bas jest trochę na wyższym rejestrze i tutaj pojawia się kolejna taka sprawa, która czasami może dać się we znaki, to znaczy ten bas czasami, on tak jakby właśnie idzie do góry, Pewne dźwięki, które powinny być trochę niżej, idą trochę do góry, bo jakby słuchawki dzielnie <laughs> starają się zaprezentować całe nagranie, więc jak nie umią tak zejść, tak wypełnić dobrze dołu, więc ten dolny taki dźwięk potrafią go troszeczkę do góry podnieść. To jest, same zjawisko jest w sumie ok tak naprawdę, ale zdarza się, że może to zabrzmieć tak troszeczkę, tym bardziej, że ja mam czasami odczucie takie fizyczne, jak słucham na tych słuchawkach, że dźwięk jest tak lekko do góry troszeczkę, lekko jakby do góry i też z basem się tak dzieje, plus ta tonacja taka przeniesiona trochę do góry i jak czasami właśnie ten bas gdzieś mruknie, czy coś tam puknie, to on tak bierze nam się tutaj, kumuluje gdzieś bardziej w głowie i tak do góry tutaj. Tak ja to tak określam, że on wchodzi w taką tonację taką podkopułowo-czaszkową, nie? Że tak czasami pewne dźwięki właśnie te basowe, one gdzieś się tak pojawiają tutaj i gdzieś właśnie wyżej w głowie, w czaszce i mi osobiście to czasami jest, dla mnie to jest nieprzyjemne, nawet powiedziałbym czasami bywa męczące ten taki właśnie rodzaj prezentacji tego pasma. Idąc dalej do średnicy, ale ogólnie tak jak mówię, tutaj na tych słuchawkach nie mają Państwo, na pewno nie ma tutaj odczucia, że nie ma basu, nie ma też takiego subiektywnego odczucia od razu, że na przykład te zejście nie jest tak wypełnione. Myślę, że jak Państwo znają dobrze jakieś swoje ulubione nagrania, gdzie są takie zejścia, to to wychodzi dopiero, ale tak w praniu, jak to się mówi. Natomiast ogólnie ten bas jest naprawdę w porządku i myślę, że nie będą Państwo mieli z tym problemu raczej. Nie wiem, czy będą mieli Państwo. Nie chcę mówić, bo dla mnie osobiście na przykład to jest jakiś zawsze problem. Ja jak coś wyłapuję, to dla mnie wszystko <laughs> jest problemem, dlatego mam kilkadziesiąt par słuchawek i pewnie nie skończy się na tym, ale to różnie bywa, tak więc to już Państwo muszą sami sobie ocenić, jak to jest sobie, ale takie zjawisko na pewno występuje. Średnica jest fajna, jest wyraźna, jest naturalna, jest taka ekspresyjna i też tutaj znowu, jeżeli miałbym się do czegoś, bo oczywiście się też przyczepię, bo muszę troszeczkę pokrytykować, to ta średnica, ona ma taką tendencję do artykułowania pewnego pasma tam, gdzie na przykład wokalistka brzmi bardziej świeżo niż w naturze i tak bardziej troszeczkę ekspresyjnie. I tutaj właśnie te ekspresyjnie mi się często włącza w tych słuchawkach, taka pewna ekspresja i ta ekspresja może być bardzo zajmująca, taka i fajna, i porywająca, i to może być fajne, ale czasami na przykład jak sobie tam krzyknie Anna Maria Jopek na koncercie szeptem głośniej, to ten dźwięk staje się za bardzo przenikliwy taki i osobiście dla mnie on tak troszeczkę potrafi zaatakować już moją głowę. Tym bardziej, że One raczej, jeżeli chodzi o te wokale, są prezentowane raczej w głowie. Te słuchawki nie mają jakichś wybitnych walorów do jakby wyrzucania wszystkiego gdzieś do przodu, tak, i na boki. One czy grają na boki w ogóle i tak dalej, tylko nie jest wiele dźwięków, właśnie tak jak z tym basem, też wokale gdzieś wypełniają raczej przestrzeń między słuchawkami i więc taki ekspresyjny, bardzo mocny troszeczkę uważam głos, on potrafi kobiecy, tak jak krzyknie, potrafi być właśnie no, taki troszeczkę przenikliwy. I podobnie też na przykład jak uderza się pałeczka, uderza perkusista, uderza pałeczką na przykład tak po rancie bębna i ten dźwięk też taki potrafi być taki troszeczkę przenikliwy, taki wręcz powiedziałbym na niektórych nagraniach szpiczasty, nie wiem, czy Państwo rozumieją, o co mi chodzi. I ja tutaj marudzę dużo i krytykuję, natomiast tak jak mówię, te słuchawki ja Państwu wyciągam, ponieważ te słuchawki dosyć dużo słuchałem, wyciągam, nie chcę mówić, bo dużo ciepłego o tych słuchawkach na pewno już Państwo słyszeli czy czytali, a ja wyciągam pewne rzeczy, które ja osobiście gdzieś wyłapałem i to Państwu też staram się prezentować, podkreślając, że te słuchawki naprawdę są ciekawe, one naprawdę fajnie grają. Więc idąc dalej, podobnie może być czasami z saksofonem, fletem, że te instrumenty czasami potrafią być takie właśnie nadnaturalnie, ekspresyjnie przenikliwe, tak to ujmę. I jakby to nie jest ich natura, bo one są jednak, wiadomo, że dźwięki, że naturalne instrumenty mają swoją dynamikę i tak dalej, ale tutaj właśnie jakbym miał to tak jakoś określić, gdzie to się tak lekko, bo to co Państwu mówię, to nie są jakieś bardzo silne zjawiska, ale one jednak występują i ja to słyszę, pewnie wielu z Państwa to może też usłyszeć, może komuś to w ogóle nie będzie przeszkadzało, nawet tego nie będzie zauważał, tylko nie wiem, czy tacy ludzie oglądają filmiki, może też oglądają, no nie wiem. W każdym razie słychać taki element, na przykład i jeszcze co ciekawe, to mnie szczerze mówiąc zaskoczyło, bo słuchawki są dosyć właśnie, tak jak mówiłem, wyrównane i grają fajnie i one na przykład nie lecą taką fałką, na przykład jak Beyerdynamiki, czy nie mają takich jakby bardziej ściągniętego pasma gdzieś jak krańców, jak HD600 Sennheisera, ale mają takie swoje właśnie różne niuansiki i podobnie się na przykład dzieje tam, gdzie się pojawia jakaś sybilizacja na przykład taka i taką, nie wiem, czy znają Państwo taką bardzo, bardzo fajną, klimatyczną płytę The Million Dollar Hotel.
Filmu, który też jest sam z siebie bardzo fajny, ale słuchając ścieżki dźwiękowej z tego filmu, jest taka piosenka, śpiewa ją sam Bono, bo tam w ogóle Bono robił muzykę do tego filmu, dlatego warto też to sobie posłuchać, naprawdę jest fajne. O ile powiem szczerze Państwu, że ja tak aż nie lubię U2, to o tyle tutaj Bono, aranżacja muzyki do tego filmu dla mnie jest, tak jak sam film jest bardzo klimatyczny taki, to też muzyka jest naprawdę bardzo taka nastrojowa, bardzo taka kontemplacyjna, no jest tam się fajnie dzieje i fajnie mi się tego słucha, potrafi się zatopić w tych nagraniach. Ale wracając do dźwięków, to tutaj jest taka piosenka Stateless, śpiewają Bono i tam są takie właśnie takie podkręcone takie dźwięki, one jak gdzieś słychać to ogólnie jest słychać. Ale jak na przykład mamy HD600 Sennheisera, no to te sysy to są takie troszeczkę bardziej delikatne. Ale co ciekawe, zaintrygowany też, jak to jest z tym sycy, bo one mi się wydały takie właśnie troszeczkę dla mnie, no takie bardziej do przodu troszkę. I wziąłem Beyerdynamiki, które też słyną z tego takiego właśnie prezentowania tych dźwięków, podkreślania jakiegoś. I powiem Państwu szczerze, że no w tych Fidelo, przepraszam, bo to Fidelo się ponoć czyta, w tych słuchawkach bardziej to słychać, ale to też jest inny sposób słychać, bo te takie sycy, takie sybilanty, one są takie, nawet brakowało mi słowo i najbliższe temu, co czuję, jak tego słucham, to jest, że one są takie wyeksponowane troszkę i takie trochę, bym powiedział, papierowe te dźwięki, te właśnie sycy. Jak Państwo mają tą płytę The Million Dollar Hotel U2, Bono, to bardzo polecam to sobie sprawdzić. Zresztą bardzo polecam płytę. I też takie zjawiska się dzieją. I tutaj dalej idąc do przodu, to te słuchawki, jeżeli chodzi o wysokie tony, jakieś talerze, tutaj już naprawdę jest fajnie. Tutaj już naprawdę jest, te talerze potrafią sobie tak zaiskrzyć i zawibrować ładnie, ale robią to już tak jak trzeba. I tutaj nie będę się czepiał, nie będę już wiercił bardziej tego, rozgryzał, bo nie ma czego, bo jest naprawdę fajnie. Ogólnie jeszcze może powiem Państwu coś o prezentacji tych słuchawek w przestrzeni. No one nie są jakieś takie bardzo holograficzne. Tutaj nie wiadomo, nie ma jakichś, nie fruwają wszędzie jakieś dźwięki. Natomiast grają na boki, słuchać jakieś pozorne źródła troszeczkę w różnych kierunkach. Jest całkiem ok. Natomiast pewne dźwięki czasami właśnie przez tą taką świeżość, przez taką pewną werwę ich, Kiedy są dobrze lokalizowane, a te słuchawki w miarę dobrze lokalizują, to potrafią też tak dla mnie tak troszeczkę stuknąć, puknąć. Dużo pokrytykowałem, może niepotrzebnie, bo w takich filmikach lubi się głównie chwalić i entuzjastycznie wyrażać się wszystkim. Wtedy też zasięgi <laughs> rosną na pewno i lajki się pojawiają. Natomiast te słuchawki są na pewno ciekawe, na pewno są interesujące. Dzisiaj można je kupić w Polsce gdzieś za 470 zł chyba, poniżej 5 stówek w każdym razie, ale są droższe. Te słuchawki w ogóle kosztowały nowe 350 euro ponoć, jak patrzyłem gdzieś tam po jakichś anglojęzycznych stronach, że kosztowały 350 euro, no to one wyglądają faktycznie na słuchawki, które nie są tanie i też grają całkiem ciekawie, naprawdę. Natomiast tak jak mówię, dźwięk jest dosyć zrównoważony. Największym dla mnie problemem jest ten dolny zakres basu i pewnego rodzaju nadmierna ekspresja gdzieś na wokalach, górnym zakresie wokali czy instrumentów gdzieś na średnicy, tam gdzieś na górze też. I tak jak mówię, że te cysy gdzieś takie potrafi być, one takie są dosyć specyficzne też w tym względzie. Tak jak właśnie to ująłem, może ja to czuję, <laughs> powiedzmy papierowe, ja to nazywam takie troszeczkę, ten dźwięk, ale istnieje takie coś. Natomiast na pewno słuchawki są ciekawe. Ja Państwu gorąco polecam, żeby przede wszystkim posłuchać. Więc dzisiaj wiadomo, żyjemy w dobie internetu, możemy wszystko zamawiać, kupować co chcemy, więc może warto też posłuchać, jeżeli czegoś słuchamy, tym bardziej, że one ogólnie są zrównoważone i wiele pewnie z Państwa różnych nagrań mogą na nich zabrzmieć dobrze. Ja tutaj jakby powyciągałem różne rzeczy, które gdzieś wyłapuję jakieś słabości, ale w większości przypadków zaskakują też i zaskakują też pewną taką plastycznością na średnicy różnych naturalnych dźwięków, tak? One są fajnie oddawane, wyraźnie, naturalnie dosyć, więc warto tych słuchawek, myślę, też posłuchać. Dzisiaj Państwu bardzo dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.